Witam Was z tej strony Polski Glut trzydzieści sześć. No i to kolejny vlog z glutem. Wideoblogi, hahaha. Już mam swoją kartę, yeah. Ym, jest fajnie, bo mogę już nagrywać. Będą odcinki z Minecrafta. Yy, będzie Minecraft multiplayer z moim versusem i ze mną. Będą escape'y. No, dużo takich fajnych rzeczy. No. Hmm. No trudno. To ja będę rozpoczynał coś. Yy, Mam już... Czekajcie. No szybciej. Okej. Okay. Mam trzydzieści osiem wyświetleń moich filmów. I za to wam dziękuję, że je oglądacie po prostu. No... Sorki za wdychanie, ale... Oj, sorry, sorry, sorry. Okej, już jestem. Kurde, nie mogę się powstrzymać. Dobra, to chyba już będzie tyle. Komentujcie, subujcie, lajkujcie. No i cześć.